Ziom, poczęstujesz papierosem?
Kiosk masz na rogu.
Zaraz, zaraz. Nie pytam cię o drogę, tylko czy masz papierosa.
Czy tu jest napis rozdaję papierosy?
No nie, nie ma. To co, dajesz tego szluga?
Cholera! To przechodzi ludzkie pojęcie. Wy blokersi nie wiecie, kiedy przestać. Kiosk masz na rogu.
Na treningu boksu tajskiego pokazali mi wyjebany cios. Patrzcie, opuszczasz gardę o tak, walisz z lewego łokcia, po czym dajesz prawy low kick, prawy prosty i kończysz kopnięciem obrotowym w twarz.
O kurwa, nieźle.
Treningi muszą być ciężkie.
Kurwa, trzecia kara w tym tygodniu.
Oh, excuse me, mister. I'm really sorry. It's the first time I do it.
Co mówi?
On chyba po angielsku gada. Zajmę się tym. You have your ticket?
Ticket? No, someone ukraść, you, you know.
Money?
Yes.
Co mówi?
Chyba ukradli mu pieniądze. It's not poważne, but I must see your card of identity.
Well, yeah, I don't have uh, in my hotel, you know.
Dobra, puścimy go, co?
Nie, nie, musimy trzymać się procedury. Nie ma dokumentów, dzwonimy po policję. Może jest tu nielegalnie.
If you please.
Bez kitu. Za każdym razem, kiedy wbijam się w metro, znajdzie się naprzeciwko lamus, który startuje do mnie z gałami. Co, frajerku, myślisz, że spuszczę wzrok? Chyba cię pojebało. Czekaj no, zaraz cię obetnę moim Scarface'em. O kurwa, nie wymiękasz? Ale lipa. Zbyt długo nie wytrzymam. Dobra, wygrałeś, Leszczu. Siemię, że coś fajnego na podłodze leży.
Ja pierdolę, kurwa, do roboty byście się wzięły, a nie, kurwa, dziecioroby, tylko pięćset plus i pięćset plus, kurwa. I co te dzieci z tych pięciuset plus mają, kurwa? Loda, lizaka, a reszta, kurwa, gdzie? Mamunia, nie? Tu zakupki, kurwa, tutaj e, piwerko, kurwa. Zamiast wziąć się, kurwa, do roboty, to nie. Naruchają tych dzieci, a potem, kurwa, te dzieci chodzą na place zabaw, nie place zabaw, a mamusie, kurwa, piją. Nie jedno już takie widziałam.
Badyl. No. E. No w świątek ci daję.
Ładnie bardzo.
Rączki chodzą, chodzą, chodzą.
Zaraz tobie tam zobacz chodzić.
Lewa, prawa, lewa, prawa.
Bolek maluje tam.
No ty jeszcze okno musisz umyć.
Ale...
No i odkurzyć, nie? Co, ty, co jak, co to najgorsze?
Zaraz będzie pomalowane.
Ty, najgorsze to chyba jest sprzątanie, nie?
Na sprzątaniu najgorzej, nie?
Najgorsze, nie?
Ja już posprzątam. Pomalowanie karty zaraz.
A, Aśka, no nie obrażaj się.
Weź.
No, no, Aśka!
Weź, walisz piwskiem.
No, no zapytałaś mnie po prostu, czy grubo wyglądasz, to ci szczerze powiedziałem.
No i super, paski pogrubiają, co mam zrobić? Weź, idź lepiej do swoich kumpli.
No dobra, mi tam dwa razy nie trzeba mówić, przecież ja jestem posłuszny chłopak.